Szalał kaptysie. Zapytacie się pewnie, czemu akurat teraz i dlaczego podnoszę się z ziemi. <laughs> Podróżowałem transcendencjalnie przez dosłownie wszystkie poziomy Jumanji, jakie napotkaliśmy jako społeczeństwo. <laughs> Poziom był wysoki, normalnie połamało mi wszystkie kości u nóg. A, fuck. Oj, jak boli. Moja kochana ptysiawko, dzisiaj jest wielki dzień dla naszej marnej egzystencji zmieszanej z alprazolamem. Jak to brzmi słynny cytat, który jest cytowany przez ludzi, którzy brali alprazolam. E, nic nie pamiętam. Pamiętam tylko jedno. Wielki lechicki naród. Byłem tam, e, widziałem wielką potęgę, dostałem od nich nawet karteczkę z papieżem i, i, i cytatem. Tak było. E, nie zmyślam. Otóż zwołałem gremium scjentologów kilka dni temu i wraz z Uniwersytetem Katolickim Lubelskim, e, opierając się właśnie na ich doświadczeniach, stworzyliśmy dzieło wiekopomne. Dzieło, dzięki któremu przyszłe pokolenia nie będą przelewały krwi. Będą przelewały łzy żenady. Uwaga, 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 werble. Cierpienia polskiej prawicy. Wielka ultimate tier lista. Shit, big deal. <laughs> Trzy godziny formy, ale warto było. Zasada jest prosta. Zaczynamy od najniższego tieru. D. Piekło zamarzło. <laughs> Ale i tak to jest klęska duchowa. I pniemy się coraz wyżej, coraz to wyżej i kończymy na tierze S. Uratowały mnie moje skłonności do bycia drag queen, e, oferujące z pasywnej umiejętności agro od Ordo Iuris e, z zmartwychwstaniem. Dziękuję jeszcze raz, Ordo Iuris. Nie wiem jak wy, ale obiecuję wam, że będzie pizda bez trzymanki. Jak to mówił nasz papież Jan Franciszek trzeci, <clears throat> strzelać, Bóg rozpozna swoich. <laughs> Okej, zaczynamy od czegoś, yy, z czego na przyszłość zrobię prawdopodobnie film na tym kanale. Jest to dosłownie najbardziej memiczna rzecz, jaką widziałem od dawna, ale dlaczego akurat opłatek na ręce jest w tierze D? Opłatek z ręki. Nie jest to coś szeroko poruszane przez prawicę, ale we frakcji katolickiej ostatnio doszło do o, potężnej defekacji w tej sprawie. I nawet jak nie wiecie, ile po prostu szczęścia dał mi ten film oraz te wszystkie komentarze. Ja jestem po prostu takim koneserem. Tam, gdzie tradycja przyjmowana Eucharystii na rękę jest bardzo popularna w kulturze latynoamerykańskiej, tam pojawiają się polscy katolicy z frakcji innego kościoła, polskiego kościoła rzymskokatolickiego i rzewnie płaczą.
Rzewnie płaczą, że jest to niedopuszczalne. No, zgadnijcie, jaka będzie reakcja ludzi, którzy zbyt bardzo biorą na poważnie czasem właśnie tego typu religijne sprawy. Parszywy protestantyzm! Ale musimy się pomodlić za księdza, bo ksiądz bardzo zboczył z drogi katolickiej. <laughs> Ale że to jest takie złe, że trzeba go nawrócić. Oj. Są też ludzie, którzy pytają się, czy opłatek z ręki daje jakieś buffy do świętości. Jakby to w ogóle miało jakikolwiek sens. <clears throat> Mam wrażenie czasem, że polska mentalność, jeżeli chodzi o religię, jest bardzo służbistyczna i jakby wiarę przekłada się tak naprawdę na zasadę, a nie na to, jak czują się po prostu ludzie, jak próbują wierzyć w Boga. Jest to naprawdę coś niesamowitego, ale kocham to. Jednak mimo wszystko najlepsze rzeczy pozostawiam na później, kiedy prawdopodobnie w jakiejś tam niedalekiej przyszłości pojawi się film. Bill Gates. Wedle tier listy piekło zamarzło, bo jakby już doszło do e, prawie że oficjalnego zakończenia pandemii. Przynajmniej na ten rok, a może już na zawsze. Boże, proszę, oby. Moje ptysie w wierze. Powiadam wam, kiedy Bill Gates stał się popularny, jeżeli chodzi o tak zwany temat, kurwa, jak jest ta śmierć, depopulacji, rozpoczęły się dosłownie podżegania do e, śmierci właśnie naszego bohatera. Pojawiły się groźby karalne i pojawił się potężny skręt w trzustce ludzi, którzy uwielbiają słuchać teorii spiskowych. Pamiętam, jak kiedyś chłopaki z Foil Wave zrobiły film, w którym celowo przetłumaczyli dla beki słowa Gatesa w T E D Talk. To był fragment wypowiedzi z dwa tysiące piętnastego do dwa tysiące szesnastego roku, dokładnie nie pamiętam, zarzucam tutaj w montażu, gdzie niby na spotkaniu masońskim, tak, to jest T E D Talks, tam są sami masoni, wołał do depopulacji paru miliardów ludzi koronawirusem, a aby przeżyć, trzeba się zaszczepić, a w szczepionkach są tak zwane mikrochipy. Nie no, polecam, zajebiste N F C, ja korzystam bardzo często, baza. I celowe złe przetłumaczenie języka angielskiego, tam nawet pojawiały się archiwa watykańskie i wszystko. Więc ci, którzy nie znali języka angielskiego, proszę was bardzo o to, żebyście uczyli się tego języka, bo to bardzo ważne. Byli przejęci, że jak to tak można? Jak to możliwe, że znaleziono Lost Media, które jest najpopularniejszym prawie że filmem na właśnie tym kanale. No, taki poziom. Teoria ewolucji. Ziemia ma sześć tysięcy lat. Paleontologia wymyśliła NASA. Nie ma czegoś takiego jak wielki wybuch. Tego typu dyskusje bardzo często zdarzają się w internecie i za każdym razem, kiedy właśnie pojawia się tego typu dyskusja, no, mam ogromny banan na twarzy, bo fajnie podziwiać właśnie ludzi, którzy zagłębiają się w ten lore. I jak to powiedział minister Czarnek, mój ukochany waifu zaraz po Kai Godek. Szkoda, że nie mam szans w Kai Godek. Musimy zawracać.
Z raz obranej drogi nie zawracaj w tył. <laughs> Tutaj zaczyna się jazda bez trzymanki, która winszowana jest automatycznym skrętem karku. Więc jeżeli chcecie przeżyć i być normalnymi jeszcze śmiertelnikami, zapauzujcie ten film, zróbcie sobie meliskę, smacznej meliski i zaakceptujcie śmierć. Przygotujcie się do niej. Wiem, że nie warto. Mam nadzieję, że nikt nie przeżyje tego. Wink, wink. Usunięty profil Konfederacji. Kilka miesięcy temu doszło do przepotężnego incydentu kałowego. Partia, której nazwy nie wolno wypowiadać, została zablokowana przez Facebooka. Jeżeli się nie domyślacie, to spokojnie, bo powód jest jak najbardziej oczywisty. Chodzi o dezinformację COVID dziewiętnaście. Imba była przednia. Ile ja razy usłyszałem w dyskusji o wolności słowa, to po prostu tym bardziej liczyłem sobie, ile metrów głębokości ma piekło Dantego. Przecież jak to tak? Jak tak można robić? I żeby nadrobić całą tę sprawę, pojawił się taki fajny mem podsumowujący zesranie członków Konfederacji. Tam, gdzie krzyczano, że przedsiębiorca ma prawo odmówić świadczenia usług komu chce, proszę państwa, wolny rynek zweryfikował. Zaoraliśmy lewaka, bo nie może drukować ulotek. Tam te same osoby płakały, że jak tak można, że prywatna spółka zablokowała Konfederację. <laughs> Przytaczając klasyka, wolny rynek zweryfikował. Pijaństwo Szumowskiego. Pamiętacie, jak wybuchła pandemia? Yy, ja też pamiętam i dosyć ciężko to przeżywałem, jak pewnie reszta z was. Więc jeżeli to pamiętacie, to pamiętacie też pewnie pijaństwo Szumowskiego. A w zasadzie jego zmęczenie, jak się zapierdala przez dziesięć dni, dwadzieścia cztery godziny, niemalże non-stop, niemalże w crunchach. I nie wiem, co powiedzieć szczerze, jakby nie zamierzam komentować tutaj, czy jakby restrykcje przy pierwszej pandemii miały sens, czy nie, bo jakby to jest sprawa wieloraka. W poprzednim filmie wspomniałem, jak Grzegorz Braun przyszedł do biura poselskiego, tak, biuro poselskie to się nazywa? Naszego kochanego bohatera. I zgadnijcie, nasz kochany Robin Hood, Grzegorz Braun, postanowił aresztować, <coughs> przepraszam, dokonać zatrzymania obywatelskiego pana Szumowskiego. Ja powiem szczerze, że gdybym miał dokonać zatrzymania obywatelskiego Grzegorza Brauna, to szczerze yy, krzyczałbym: Pa jaki dzban, zrób fikołka! Najprzystojniejszy mężczyzna na świecie. W dwa tysiące dwudziestym roku najprzystojniejszym mężczyzną na świecie został Jungkook. No ciekawe, jak to się mogło skończyć. No ciekawe.
Mężczyzna, gatunek zagrożony. Mężczyzna to niuniek, a nie mężczyzna.
<laughs> Pierdolona lala męska.
E, nowe? Nie słyszałem. Kto by się mógł spodziewać? <laughs> Ale akurat w tym wszystkim jest wyjątek. T V P również dokonało potężnego zesrania się w tej sprawie, obrażając przede wszystkim wygląd naszego właśnie e, najprzystojniejszego mężczyzny na świecie. Nie zamierzam komentować czegoś wyglądu, ponieważ nie ma sensu, piękno jest jakby subiektywne, a nie obiektywne, ale okej. Nie zamierzam komentować całej tej sprawy jeszcze raz, ale jeżeli jesteście chętni posłuchać jej, to zapraszam was na ten film. E, zrobiłem go dwa lata temu. Kurwa, miałem dziewiętnaście lat. Hindus w Uber Eats. Zawsze mnie bawi sposób tweeta Chrisiego Bosaciego, który został przedstawiony nawiązując do tej sprawy. Właśnie minął mnie kierowca Uber Eats. Hindus w urbanie pedałując na rowerze. Czy to, żeby pewna grupa ludzi miała zawiezione jedzenie zamiast pójść samodzielnie do baru lub sklepu, jest taką istotną potrzebą gospodarczą, że chcemy iść w multikulti? Czy ta sprawa nie wymaga debaty? A, proszę państwa, panie Krzysztofie, wolny rynek przecież zweryfikował, panie wolnorynkowcu. <laughs> Cóż można więcej powiedzieć, kiedy jakaś tam osoba powiedziała, e, panie Krzysztofie, czy tak pan na serio pisze? Odpowiedział, uwaga, przygotujcie się na automatyczny skręt karku. Możecie zapauzować ten film, jeżeli chcecie być żywi. Dobra, pewnie tu jesteście. A co, jako wolnościowiec będziesz postulował polipoprawną autocenzurę?
No, dzień dobry. Indigo już z nami nie ma. Miał piękny pogrzeb. To jest trochę jego alter ego, które chciałoby powiedzieć wam wstrząsającą historię. Nasz poprzednik wiedział, co się stało w Sarajewie. Nazywam się Indigos Nikolajew Pawić, dumny Bośniak z krwi i serca.
Sorry, przepraszam, jestem nadśmiertelnym bytem i powinienem się do was dostosować, chociaż już pewnie wszyscy tutaj nie żyjecie, więc baza. <laughs> Mam nadzieję, że wszyscy zdechliście w agonii. To dobrze, witamy w tierze B, czyli w tierze, w którym zaczyna się po prostu robić jeszcze gorzej, jeszcze cieplej. Chciałem wam powiedzieć coś prosto z serduszka dla was, moje kochane ptysie. Niech piekło was pochłonie. Przy oczywiście transcendencjalnej podróży przez wszystkie poziomy Jumanji. Okej, zaczynamy. Korek w dupie. <laughs> Jeżeli jest taka możliwość, to chciałbym tylko i wyłącznie z tego powodu cierpieć na demencję. Demencję, która pozwoli mi codziennie zapominać, aby codziennie skręcać się w konwulsjach, słysząc to, co się dzieje w skrajnej prawicy. Więc uwaga, przygotujcie się na ogromną dawkę potępienia oraz żalu, bólu i cierpienia. Kolej z Młodzieży Wszechpolskiej w wywiadzie na temat homofobii dla norweskiej T V chwalił się, że w celu ochrony przed gejami wsadzają sobie korki w dupę.
Tego nie da się wymyślić. <laughs> Kurwa mać, ja nie wiem co powiedzieć, nie wiem co powiedzieć. Kurwa mać, nie. Więc w naszej polskiej tradycji bardzo często pojawiało się słynne motto, że dupa, odbyt, to nie jest droga dwukierunkowa, ale taki butt plug z takim <laughs> lisim ogonkiem Oni-chan jest idealny dla naszych bohaterów, moje kochane liski. No, z wielką niecierpliwością czekam, aż te same osoby odkryją sposób obrony przed lodzikiem ze strony homoseksualistów. W tym celu będą pić swoją własną spermę. Własność prywatna, skurwysynu. Konfa spada poniżej pięciu procent. Legendarna rzecz, aż się łezka wokół kręci. To jest takie cykliczne wydarzenie, gdzie Korwin, prawicowa legenda, jak tylko powie a, to się odpala protokół jednego procenta poparcia. Nieważne ile sukcesów Konfa przejdzie w swojej karierze, Agro Korwina będzie robić swoją własną robotę.
Poniżej progu Lewica sześć i sześć procent.
Korwin cztery przecinek dziewięć procent.
Obiad bez ryby. Czytaj, ryba to nie mięso. Krzysztof Bosak. Kurwa, Krzysztof Bosak. Ja po prostu kocham tego gościa nieironicznie. Proszę, Krzysiu, nie zmieniaj się. Przynajmniej dla takich tweetów nie zmieniaj się, bo kocham cię normalnie. W chrześcijańskim społeczeństwie ryba to nie mięso. W lewicowo-liberalnym społeczeństwie ryba to mięso. Jak to powiedział mój bliski przyjaciel Szybowiec, e, oczywiście pozdrawiam go, pozdrawiam Szczura oraz pozdrawiam Wino, którzy są teraz na Discordzie i bardzo mnie dopingują, żeby nagrać dobrze ten film. Możecie coś powiedzieć aktualnie na Discordzie.
Brzuch boli od pizzy.
Dobra, lecimy dalej. Pomidor to owoc, ślimak to ryba, a raz w dupę to nie pech. Omówiłem ten aspekt w filmie, który jest poniżej. Zapraszam do niego serdecznie. Zdjęcia stóp Szymona Hołowni. Często zastanawiam się, czy prawica myśli, czy Szymon Hołownia podczas dialogu wyrazi zgodę na zdjęcia stóp. <laughs> Przepraszam, musiałem. Fanfic, Ship Biedroń X Bosak. Ten tekst to już jest po prostu legendarna rzecz, która po prostu jest czymś niesamowitym. To jest dosłownie e, sakrum naszej polskiej literatury, więc wam je teraz przeczytam. <clears throat> Teraz i ty zdradziłeś swoją ukochaną ze mną, dodał Robert, oblizując usta. Pieprzę cię, Robert. Bosak zirytował się, ale nie odwrócił się. Nie wyszedł natychmiast bez oglądania się za siebie. Zamiast tego złapał Roberta w pasie i przybliżył ku sobie. Teraz on skradł mu pocałunek. Ja uważam, że jest to opus magnum polskiej literatury. Ja uważam przede wszystkim, że ta literatura wyprzedziła Yy, o tyle lat nasze pokolenie, ile mm, <laughs> zakłada nasz świat kreacjonizm. Let's fucking go! Roastowanie kreacjonizmu, let's go! Pamiętam, jak ten fanfic wyszedł i szczerze, byłem sobie wtedy na wsi pod Warszawą z moją ukochaną osobą. Pozdrawiam, Ozzy, bardzo cię kocham. Jeżeli oglądasz ten film, to buziaczki. I nagle mnie powalił donośny krzyk. Żyję w twoich ścianach, brzuch boli od pizzy. Nagle powalił mnie na ziemię donośny krzyk. Okazało się, że całej prawicy dupy się rozerwały i trafił mnie korek z dupy jednego z narodowców. No, ledwie co przeżyłem. E, połamało mi tylko cztery żebra. Także wariaciki, dziękuję za modlitwę. Brzuch boli od pizzy. Kurwa, tak gorąco, że mój młody synek zaczął uciekać przed nim. Pamiętajcie, moje kochane ptysie, stay hydrated. Mm, serio. Pijcie dwa litry wody dziennie. U W. Dobra, ja go zostawię, przyniosę go do zimniejszego miejsca. Jesteś kochany. Romans w Ordo Iuris. Pamiętam, jakby to się wydarzyło niemal w moich snach. Pamiętam ludzi prawicy, którzy w świetle przedstawionych bardzo ciężkich dowodów na zdrady oraz na rozwód naszych głównych bohaterów, którzy jakby dokonali jeszcze gorszego incydentu kałowego niż oni, dostawali normalnie napadów drgawek. Że co? Co tu się dzieje? Ich ulubieni bohaterowie mogą się rozwodzić. Panie Areczku, e, dla pana tradycyjne wartości, a dla zarządu rozwody. I jakież to było ciekawe, kiedy po prostu z całego serca bronili tych ludzi, że stoimy z wami. To jest takie totalne załamanie się jakichkolwiek wartości. To jest coś niesamowitego. Tak ogromnej dychotomii myślenia jeszcze nigdy nie widziałem. Ja pierdolę. Bronienie pedofilii w kościele. Okej, przeczytam sobie skrypcik, bo będzie mi prościej. Mamy do czynienia w tym momencie ze słowami biskupa Długosza w sprawie przenosin księży odpowiedzialnych za haniebne czyny na inne parafie. Bardzo ciekawa sprawa, ale serio, jeżeli macie naprawdę problem dzisiaj z sercem, to może przewincie, a tymczasem, jeżeli tu zostaliście, to przeczytam wam to. Kiedy ksiądz grzeszy, biskup wzywa go na rozmowę, upomina, wyznacza pokutę, po której jeśli otrzymuje od księdza chęć poprawy, przebacza mu i daje szansę dobrego życia i duszpasterskiej pracy. Biskup ma być miłosiernym ojcem, daje szansę marnotrawnemu synowi, sprzeniewierza się swemu powołaniu, gdy staje się prokuratorem donoszącym sądom na grzesznego syna. Daleka jest mu logika szatana, który oskarża bez oznaki miłosierdzia.
Kurwa mać. Nie wiem, co ja mam w tym momencie powiedzieć. Ja wiem, że to jest content śmieszkowy i ludzie tutaj się śmieją, przyszliście po to, ale jak słyszę to, to po prostu scyzoryk mi się otwiera w kieszeni, aby, wiecie co, aby popełnić tak zwane rytualne bukakę. Naszego Indigo już nie będzie. Będzie mieć za to piękny pogrzeb. Dobra, od śmierci jednak uratowała mnie jedna rzecz, mianowicie to, że jeszcze muszę przytoczyć Rydzyka, który też tak robił.
Media to zrobiły. Media to zrobiły i media tak robią i nie dajmy się katolicy.
Kurwa mać, czy ja mogę przejść dalej? Błagam. Samogwałt. Słowo to jest bardzo często używane, czy to przez księży, czy to przez nauczycieli, katechetów, czy to po prostu od animatorów, na przykład z grup parafialnych typu Oaza Dzieci Bożych. Raz pamiętam, jak byłem jeszcze takim młodym gówniakiem i byłem na wyjeździe właśnie takim religijnym, który nazywał się O N D. To była właśnie inicjatywa ruchu Światło Życie i tam pojawił się taki kącik miłości. Z natury nie jest on zły, opowiada on o pewnych wartościach, jeżeli chodzi o miłość, ale pojawił się ten jeden pierdolony temat. A nomenklatura co do kąciku miłości jest różna, więc nawet już zapomniałem, czy tak serio się mówi. Uwaga, jako piętnastoletni gówniak usłyszałem, że samogwałt jest grzechem ciężkim, który po prostu jest niewybaczalnym grzechem i zeruje się tylko wtedy, jak y, dokonasz spowiedzi u księdza. Będę z wami szczery, jakby przytaczanie jakby walenia konia księdzu to jest kurwa osobny jakby poziom Jumanji, to już jest według mnie nawet i jego zerowa funkcja. Funkcja brzucha bolącego od pizzy, hahaha.
Ale cię boli od tej pizzy.
Marksizm kulturowy.
Czerwona zaraza już po naszej ziemi na szczęście nie chodzi, co wcale nie znaczy, że nie ma nowej, która chce opanować nasze dusze, nasze serca i umysł. Nie marksistowska, bolszewicka, ale zrodzona z tego samego ducha, neomarksistowska. Nie czerwona, ale tęczowa.
Marksizm kulturowy mógłbym już nazwać takim legendarnym synkiem, młodym synkiem e, komunistów oraz wyobrażeń komuchów. Czasem się zastanawiam, jak to jest możliwe, że niektóre osoby są w stanie nie przeżyć dziesięciu minut od powiedzenia marksizm kulturowy. Tak, w swoim manifestie komunistycznym Karl Marx pisał o przede wszystkim masakrowaniu polskich rodzin, o edukacji seksualnej i o czarnych homoseksualnych, e, transpłciowych gejach na Netflixie. Ta? To zajebiście. Kolejna tutaj ważna kategoria, która jest bardzo mocno ostatnio aktualna, a mianowicie <clears throat> pieniądze z Kremla. Przychodzą w rublach.
Okej. Um, zeszliśmy najniżej. Zeszliśmy do miejsca, którego nikt nigdy nie powinien odwiedzić. Więc moje kochane ptysie, wy jako byty już astralne, które nigdy nie wrócą raczej do bytu śmiertelnego, no może, że przejdą przez czyściec, który trwa tysiąc lat w sztumie, no macie przejebane. Ale spokojnie, jedyną drogą na to, żeby skrócić ten czas, żeby zrobić speedrunning, jest po prostu przejście przez trzynasty poziom piekła Dantego. Więc let's fucking go, lecimy! Trzaskowski dziś nie nasrał do Wisły. Jedno z większych zmartwień prawicowych warszawiaków. Wiecie, wstajecie rano, parzycie sobie herbatkę i myślicie sobie: mm, ja pierdolę, dzisiaj zobaczę sobie takie osrane metro i gówno na krakowskich przedmieściach. Kocham gówno, kocham gówno. I wychodzicie z domu, a tutaj czystka? Nie chcę być naprawdę w skórze tych ludzi, którzy jakby kochają gówno i nie ma go nagle. Kiedy twój kolega gej to twoje alter ego.
Wie pani, no ja sam jestem homoseksualistą, ale ja nie popieram L G B T.
Legendarny kolega gej. Ten, którego akceptujecie i ten, któremu nie spuścicie w pierdolu za obnoszenie się ze swoją seksualnością. W literaturze współczesnej kolega gej przejawiał się już dosłownie wszędzie. A ja jako parapsycholog postanowiłem zagłębić się bardziej w tym temacie. I doszedłem do bardzo ciekawych konkluzji, a mianowicie, co jeżeli wasi koledzy geje nie istnieją? To jeżeli wasi koledzy to zmyśleni przyjaciele, który jest waszym wytworem w umysłach, odkąd macie dziesięć lat i jeden z was, czyli wy, poszliście w stronę heteroseksualną, a wy drudzy, czyli wasze drugie alter ego przeszło w stronę homoseksualizmu. Oj, to dosłownie tak jak z niektórymi strażakami O S P, którzy wzniecają pożary, żeby później je zgasić. Także jeżeli kojarzycie motyw Hymel Jadwigi, to rozwiązaliśmy background story całego właśnie przytoczonego wątku. W D Ż według W H O. O, ciężki temat, naprawdę bardzo ciężki temat. Setki wydrukowanych plakatów przez Fundację Życie i Rodzina tylko po to, aby pokazać właśnie e, tradycyjnej polskiej rodzinie, że to, czego uczy właśnie W H O w swoim podręczniku, jest bardzo szkodliwe, bo edukacji seksualnej będą uczyć transpłciowe osoby. Najlepiej to już drag queens.
No ale ta strategia działa, bo jakby ulotka jest ważniejsza niż e, przeczytanie podręcznika, więc no jakby każda polska rodzina, która w to wierzy, właśnie zajebała dwójeczkę w prześcieradło. Jeżeli nie obejrzeliście jeszcze tego filmu, który tutaj widzicie, to nie muszę wspominać, dlaczego jest to dezinformacja. Let's fucking go next. Powiedzenie dzień dobry zamiast szczęść Boże. Pamiętam, jak byłem młodszy i pamiętam, jak jeszcze nie wiedziałem, że ksiądz, który ma koloratkę, jest w ubraniu cywilnym, to to jest ksiądz. Wiecie, powiedziałem do księdza dzień dobry i zostałem zmasakrowany. A co najlepsze, skończyło się również na groźbach, że e, powie to wszystko mojej mamie. Jaki to ja jestem zdegenerowany. Muszę jednak w pełni podziękować księdzu Mirosławowi, ponieważ to dzięki niemu zostałem wyrzucony z lektorstwa i z tego powodu bardzo niesamowicie się cieszę, bo to mi dało bardzo niesamowity rozwój, odcinając się od tego środowiska. Moje kochane ptysie, właśnie tak wygląda kuriozum wywindowane w maksymalną górę ego księży. Jest to straszna rzecz. A tutaj przykład zbanowanej osoby, która powiedziała per pan do księdza. Wielkie jajca pękły. Jezus nie był biały. To, że Jezus Chrystus w rzeczywistości nie wygląda tak, jak na obrazach wielu artystów, którzy właśnie go przedstawiali, jest chyba zrozumiałe i nie ma z tym problemu. To, że Jezus nie pochodzi z krakowskich Łagiewników, a Maryja nie pochodzi z Częstochowy, to też wszyscy wiemy. A jednak są ludzie, którzy mogą mieć z tym problem. Bo kto ci kurwa w to uwierzy? Więc zagrajmy troszeczkę w inną grę. Zagrajmy w grę, w której e, jakby wyjdziemy z pewnymi faktami. Wyjdziemy przede wszystkim z tym, że Jezus jest przedstawiany w różnoraki sposób, z innym wyglądem w różnej kulturze. Ale kto ci kurwa w to uwierzy? Donald Tusk. Dostaliśmy w tym momencie chyba największego nemezis polskiej prawicy. Dostaliśmy człowieka, który po prostu generuje automatyczne zdarcie skóry wśród redaktorów T V P Info. I uwielbiam zawsze oglądać to zesranie. To jest jedna z najlepszych rzeczy, jaka w ogóle istnieje na tym świecie. Ja się nie dziwię, że to trafiło do tier S-u w naszej liście. To jest dosłownie piekło. Jak Donald Tusk na tym zdjęciu, które widzicie. Więc przytoczmy sobie nomenklaturę polskiej prawicy, która określa właśnie w taki sposób Donalda Tuska.
Szatan, Pan Zniszczenie, Gwiazda Zarana, Antychryst, Diabeł, Pies, Lucyfer, Książę Ciemności, Upadły Anioł, Kusiciel, Lewiatan, Wielki Smok, Król Babiloński, Ojciec Kłamstwa.
Chuj nad przechuje. Ech. Moje kochane ptysie, przechodzimy jeszcze do gorszego Nemezis. Jest to ostatnia rzecz, która po prostu wywołuje istne cierpienia, istne nieskończone poziomy Dantego, które powstały, które generują najwyższe poziomy Jumanji, które wtedy powtarzają się, przez które dochodzi do anomalii matematycznych i trafiamy na ujemno-dodatni poziom Jumanji. Proszę Państwa, Mycie dupy. Discord, możesz coś powiedzieć.
Ja chciałem pozdrowić swoją dziewczynę Sarę. I bardzo ją kocham. To wszystko. Na koniec.
Ja chciałam tylko powiedzieć, że studiuję europeistykę. Dziękuję bardzo.
Lucyfer, książę ciemności, Belzebub, upadły, a, a, a Jezus, ale bekłem.